Wyspy rozkwitną ponownie.
Aktualnie Maokai nie jest zbyt popularną postacią. Na moment tworzenia przeze mnie tego materiału jest on 150. bohaterem pod kątem popularności, czytaj ósmym najrzadziej wybieranym czempionem w LoLu. Lecz to wcale nie oznacza, że jest postacią historycznie nieciekawą, gdyż ten chociażby ma swoją rolę w zrujnowaniu, o której Riot w evencie Strażników Światła praktycznie nie wspomniał, nie zawsze był drzewcem i nie zawsze musi nim być, czy Airship Syndicate, czytaj twórcy Ruined Kinga, docenili rolę Maokaja i umieścili go w swoim turowym, singlowym RPG-u. Witajcie moi mili, ja jestem Marvecc, a dziś porozmawiamy o tym, kim jest Maokai w świecie League of Legends i jak stał się drzewcem, gdyż nie zawsze nim był i nie zawsze nim będzie. Ten materiał dedykuję jednemu z moderatorów, Dawidowi Ralwexowi, któremu na openingach od 4 lat miałem wyciągnąć Xina Husarza, zatem na pewno już Dawida kojarzycie. Czego nie udało mi się zrobić, a niedawno Dawid sam go sobie wyciągnął. Także dziękuję Dawid za wspieranie kanału, pozdrawiam serdecznie i życzę miłego zbierania wiali. Niestety Maokai nie jest prostą postacią do stworzenia o niej materiału. Wynika to z małej ilości fabularnych publikacji, gdzie spaczony drzewiec występuje, co nie znaczy, że stworzenie materiału jest niemożliwe. Maokai w swojej przeszłej formie był duchem, z tego co wiemy pierwszym duchem natury i żył na błogosławionych wyspach, czyli na wyspach cienia przed zrujnowaniem. Co oznaczałoby, że ma on około 1000 lat, lecz z lorowej wiedzy wiemy, iż jego dzieje sięgają dużo, dużo dalej. Bohater pojawił się w trakcie tworzenia się wysp i lądów Runeterry na długo przed pojawieniem się istot żywych. Z racji tego, iż ostatnim wydarzeniem z przypisaną datą jest Wojna Tytanów w Ionii, mająca miejsce 9000 lat przed założeniem Noxusu, czytaj 10 tysięcy lat przed teraźniejszością League of Legends, możemy powiedzieć, iż Maokai ma co najmniej 10 tysięcy lat na karku, lecz wspominany konflikt miał miejsce już gdy istoty żywe występowały na Runeterze. Dlatego Maokai może mieć dziesiątki, jeżeli nie setki tysięcy lat na swoim drewnianym karku. Obojętnie jakbyśmy Maokaja nie nazwali, drzewem, drzewcem, entem to może raczej nie. Pierwotnie był on i jest nadal duchem natury. Choć jest duchem, przyjął materialną formę drzewca. Już wtedy czuł się samotny, przemierzał błogosławione wyspy w poszukiwaniu jakichkolwiek oznak życia, lecz na tamten moment występował tam samemu i czuł potencjał na rozwój życia.
Podczas poszukiwań trafił na źródło nieskończonej energii wydobywającej się spod ziemi. Poczuł źródło magicznej wody życia, tej samej wody, która jest w fiolce Yoricka na szyi, albo była, jeżeli uznamy to, co było w kliencie w zrujnowaniu za kanon. I chodzi o to samo źródło, gdzie Viego wskrzesił swoją żonę Izold. Drzewiec zapuścił więc swoje korzenie głęboko i zaczerpnął z wód życia. Choć nie jest to wprost powiedziane, dzięki temu jego moc zwiększyła się i od teraz był w stanie tworzyć życie. Bohater stworzył wiele gatunków roślin, które zasadzał na wyspach. I tak rozpoczęła się rola twórcy Maokaja, którego możemy przyrównać chociażby do Asola. Podczas gdy Aurelion Sol w kosmosie tworzył gwiazdy i te łączyły się w konstelacje, tak Maokai tworzył drzewa i inne rośliny, które tworzyły lasy czy zagajniki. Wyspy pokryły się bujną zielenią, pojawiły się zwierzęta i ludzie, choć ci przybyli na wyspy z innej części Runeterry. Pierwsi osadnicy byli zafascynowani wyspami, byli zachwyceni bogactwem i stworzyli jedną z najbardziej, nazwijmy to, oczytanych społeczności runeterańskich i skupili się na odkrywaniu tajemnic świata. Jeżeli mielibyśmy tutaj szukać jakiegoś porównania, to ja bym powiedział, że było to takie proto-Piltover. Ciekawa społeczność nastawiona na rozwój i odkrywanie tajemnic. Maokai w tamtym czasie obserwował przybyszów gotów bronić natury, lecz wyspiarze ją szanowali. Budowali swoje domy w mniej zalesionych miejscach, aby nie ingerować w naturę. Maokai, zyskując szacunek i zaufanie względem ludzi ze względu na ich działania, od czasu do czasu ujawniał się według niego godnym zaufania i dzielił się z nimi wiedzą o lasach, roślinach, jak i samej naturze, a nawet o źródle wody życia, mogącym leczyć śmiertelne rany. Tak mijało wiele lat, wiele wieków, gdzie społeczność błogosławionych wysp mocno się rozwijała, tworzyli nowe wynalazki i odkrywali nowe tajemnice i sekrety. Do czasu. Oczywiście do czasu zrujnowania i Viego. Niestety w fabule League of Legends mamy kilka paradoksów i kilka sprzeczności. Pomimo iż w Riocie, mam wrażenie, pracuje sporo osób odpowiedzialnych za fabułę. Nadal, nawet miesiące po zakończonym evencie zrujnowania, nawet nie patrząc na to, że nie mamy wyjaśnienia, co się działo obok tego zrujnowania w tamtym czasie, to w fabule Maokaja występuje pewien brzydki, ale również istotny babol. Jeżeli nie kojarzycie, jak to wyglądało, to w uproszczeniu żona Viego Izold została ugodzona zatrutym sztyletem, Viego szukał sposobu na jej uratowanie, przybył na błogosławione wyspy do źródła wody życia już z martwą żoną, umieścił jej ciało w wodzie, jej widmo powstało, ugodziło króla mieczem i doszło do zrujnowania.
W historii Maokaja możemy jednak przeczytać, iż na wyspach pojawiła się flota żołnierzy zza morza, co akurat jest zgodne z prawdą, ale dalsza część już nie do końca, bo tutaj Viego zakopał ciało swojej królowej i w nadziei na przywrócenie jej do życia skąpał jej rozkładające się zwłoki w uzdrawiających wodach. Królowa ożywiona jako gnijące truchło błagała o powrót do umarłych. I król próbował naprawić swój błąd, nieświadomie rzucając klątwę na całe wyspy. Zwracałem już na to uwagę wcześniej, bodajże nawet przed zrujnowaniem, że w fabule Maokaja występuje stara część zrujnowania, gdzie w tamtej Izold rzeczywiście powstała jako gnijące zwłoki, błagała Viego, aby zakończył jej cierpienie, a ten zdecydował się wykonać rytuał, aby powiązać swoją duszę z duszą Izold na wieki, co doprowadziło do zrujnowania. Szkoda, że po takim czasie nadal nie zostało to zmienione. Wracając do zrujnowania i Maokaja, gdyż jego nowa historia z elementami starego kanonu łączy się z tym, co kanoniczne. Już tłumaczę. Maokai, pomimo iż nie był na miejscu, odczuwał efekty działań Viego. Odczuł pierwsze oznaki zbliżającej się katastrofy. I bohater sięgnął korzeniami w dół, aby zaczerpnąć ze źródła wód życia. Dzięki temu płynie w nim ta woda i zanim została spaczona, Maokai zdążył zaczerpnąć tej wody, lecz magiczne źródło zostało spaczone, a zniszczenie i zepsucie zaczęło się po wyspach rozprzestrzeniać. I po jakimś czasie z błogosławionych wysp zostały tylko ruiny budynków, oczywiście przez zrujnowanie, i wyspy stały się wyspami cienia, a wszystko co żyło zostało spaczone i przemienione. Maokai był przez to zrozpaczony. Zrujnowanie i jego energia dosięgła również drzewca, dlatego jest on nazywany spaczonym drzewcem. Jego drewniane ciało wykręciło się i mgła zaczęła wysysać z niego życie, lecz dzięki wodzie życia wewnątrz bohater uniknął okropnego losu zawieszenia między życiem a śmiercią. Dlatego Maokai jest spaczonym drzewcem, dlatego może walczyć z nieumarłymi ze względu na wodę życia, no i oczywiście dlatego walczy z Viego. Tak rozpoczęła się walka Maokaja. Bohater stara się przywrócić Wyspy Cienia do poprzedniego stanu, lecz można by powiedzieć, jego aktualna wersja nie za bardzo godzi się z tym, w co bohater wierzy. W sensie stał się agresywny, chociażby w stosunku do duchów na Wyspach Cienia, które mógł unicestwiać i musiał to robić, aby walczyć o błogosławione wyspy. Żeby również Maokaja usprawiedliwić, to nie było tak, że on po prostu wchodził i te duchy atakował, bo te również były do niego wrogo nastawione. Maokai stał się wojownikiem o utraconą przeszłość. Przeżył dzięki esencji i źródle wyspy, dlatego chciał pozostać i bronić swojego domu. Dlatego właśnie wielu graczy miało ogromne pretensje do Riot Games, że tak ważny i tak istotny bohater pod kątem zrujnowania jak Maokai nie pojawił się w evencie zrujnowania.
Aktualne wydarzenia drzewca polegają co do zasady na tworzeniu schronień i wyzwalaniu chociażby małych, tymczasowych terenów wolnych od zarazy i smutku. Jak wspominałem, bohater pojawił się również w Ruined Kingu, gdzie odegrał bardzo ważną i istotną rolę, gdyż był jedną z postaci, które spotykaliśmy w głównej linii questowej. Nasza drużyna bohaterów, będąc na Wyspach Cienia, spotyka Maokaja, który bierze ich za osoby mające niszczący wpływ na wyspy, lecz finalnie zostaje uspokojony przez Ahri. I tutaj bohater został zaprezentowany jako aktualnie przebywający w jednym miejscu drzewiec ze spaczonymi korzeniami, a naszym zadaniem w grze jest ich oczyszczenie. W zamian za co Maokai zobowiązuje się do zniszczenia bariery z czarnej mgły. I pomimo wykonania zadania, Maokai nie jest jeszcze na tyle silny, aby wykonać swoją obietnicę. Drużynie, a dokładniej Ahri, udaje się oczyścić specjalne nasiono Maokaja, które po powrocie na Wyspy Cienia do drzewca okazuje się dla niego ratunkiem. Ten odzyskuje siły i odblokowuje nam przejście do lochu Thresha. I jak dowiadujemy się właśnie z Ruined Kinga, bohater na moment przed zrujnowaniem, Maokai ma swój gaj na Wyspach Cienia, o który dba. Jest jeszcze jedna rzecz, która nieco rozszerza losy Maokaja i jest to oczywiście karcianka Legends of Runeterra. Według przekazu na Wyspach Cienia rozprowadzane jest życie w postaci roślin. I tutaj również Maokai jest zaprezentowany jako dość brutalna istota walcząca o przywrócenie stanu wysp. Oczywiście to, co nam zostało w materiale z serii Kim jest, to relacje Maokaja z innymi postaciami. I mamy trzy wyszczególnione przez Riot Games i trzeba przyznać, że są...
Co najmniej dziwne.
Powiązani bohaterowie to Malphite, Zyra i Yorick. Generalnie rzecz biorąc, bohaterowie na przestrzeni fabuły nigdy się nie spotkali. W sensie Maokai nigdy nie spotkał tej trójki. Dodatkowo ci nie mają do siebie żadnej interakcji. Zatem być może jest to powiązanie w starym lore. Jeżeli tak pomyśleliście, to macie rację. Chociaż nie jest to jakieś ogromne powiązanie. Od Malphite raz jeden w starym kanonie League of Legends wyraził opinię, że na Fields of Justice Maokai jest spoko sojusznikiem. Relacja z Zyrą z kolei również nigdzie w lore nie występuje. Ich powiązanie, co ciekawe, może mieć jednak dwa, na siłę trzy znaczenia. Pierwsze to w zasadzie gameplayowe, gdzie Maokai dostaje jeden punkt prędkości ruchu, jeżeli Zyra jest w tej samej drużynie i dość blisko Maokaja. Lecz są to relacje lorowe, więc byłoby dziwne, gdyby na tej podstawie związek Zyry i Maokaja się opierał.
Drugie źródło może być związane z informacją niedostępną już na amerykańskim forum League of Legends, gdzie pojawiły się dwie ciekawe informacje. Pierwsza to taka, że zarówno Zyra, jak i Maokai, gdyby prawdopodobnie się spotkali, mogliby samych siebie nauczyć czegoś o swoich zmienionych formach, bo zarówno Zyra, jak i Maokai kiedyś byli czymś nieco innym. Natomiast w moim odczuciu ta relacja jest tutaj zaprezentowana z innej przyczyny, ponieważ w starym kanonie League of Legends Zyra i Maokai byli rywalami. Ze względu na różnicę poglądów. Maokai chciał ratować Wyspy Cienia, można powiedzieć, że był takim strażnikiem natury, natomiast Zyra wykorzystywała rośliny i swoją moc do innych celów, często bardzo morderczych. Najciekawsza relacja dotyczy Yoricka, choć ci według naszej wiedzy nigdy się nie spotkali, mają nawet interakcję do siebie w grze, tak dzielą ten sam cel w postaci wspólnego wroga, jakim jest Viego. I na tym, co do zasady, ich relacja polega. Oczywiście oprócz tych postaci Maokai spotkał herosów z Ruined Kinga: Ahri, Brauma, Yasuo, Illaoi, Miss Fortunkę i Pyke'a. I tak oto wyglądają dzieje spaczonego drzewca Maokaja. Być może kiedyś Riot je rozszerzy, być może nie. Na to już niestety nie mamy żadnego wpływu. Tymczasem pięknie wam, kochani, dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.